Telewizję oglądamy? Chcesz chipsa?
Nie. Albo daj jednego.
No kurwa, Wera, opanuj się, miał być jeden.
Dzisiaj czuję się już lepiej. Myślę, że to dobry moment na ćwiczenia. Raz, dwa, trzy. Mm. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
To co, jeszcze po jednym? To co ona odjebała? Ty, Wera, co ty robisz?
Jak to co? Przecież widzę, że masz na mnie wyjebane. Wolisz to piwo ode mnie. To się w ogóle już... Daj mi spokój.
Werka, co się stało? Ty płaczesz?
Wyjdź stąd! Nienawidzę cię! Gardzę waszym całym gatunkiem! Halo?
Weronika, zrobisz mi obiad? Wrócę z pracy koło siedemnastej.
Chyba sobie kpisz ze mnie. Ja jestem umówiona z koleżanką i nie będę przekładała spotkania tylko dlatego, że jeść ci się chce i jesteś zbyt leniwy, żeby sobie sam zrobić. Co ty myślisz, że służącą sobie znalazłeś?
Ale Weronika, ja tylko...
I nie waż się wywoływać we mnie poczucia winy, bo i tak ci się to nie uda. Jaka ja jestem beznadziejna. Nikt mnie nie kocha. Hmm, czegoś mi brakuje. Hmm. Nie. Nie chcę cię widzieć. Nienawidzę cię. Ty głupku. Kochanie, przyjedź do mnie. Brzuszek mnie boli. Ła, mój brzuch.
Ty weź już nie przesadzaj, aż tak mocno to cię nie może boleć.
Jeszcze słowo, a zamienię cię w gwiezdny pył.